Po 2 czy 3 tygodniach rodzice zostali ostrzeżeni, że miejscowi komuniści chcą ojca unicestwić jako tego pamieszczyka. Niestety ta okolica była strasznie skomunizowana. Także ostrzeżono, że rodzice powinni jak najszybciej wyjeżdżać z Krzewa. Akurat to był przeddzień dnia targowego i ogrodnik miał wozem <clears throat> z produktami jechać na targ, na sprzedaż. No to rodzice powiedzieli, że pojadą tym wozem, bo <clears throat> coś przy okazji mają coś do załatwienia w Łomży, no więc pojadą z tym wozem. Mnie oczywiście nie zabrali, bo jakby mnie chcieli zabrać, no to byłoby to podejrzane i mogliby ich nie wypuścić. Także mama mówiła mi kiedyś, zresztą pisze w pamiętnikach, że <clears throat> o 5 rano wstali i mama pisze, że gdybym się obudził, to by została, ale ja spałem, nie obudziłem się, no i pojechali. I karbowy, taki <clears throat> Komorowski, nie pamiętam, chyba Bolesław, powiedział, że razem z nianią mnie wywiozą z Krzewa. No więc następnego dnia, czy po 2 dniach zapakowali tam różne rzeczy, między innymi <clears throat> w takim łubianym pudełku były jabłka. To pudełko jeszcze mam do dzisiaj. Były jabłka. No jak wyjeżdżaliśmy już z parku na podwórze, to i to pamiętam, ten obrazek. Grupa tych komunistów, oczywiście teraz to wiem, że to byli komuniści, ale wtedy to nie wiedziałem, że to są komuniści, tylko podeszli, zatrzymali, no co tam masz? A, jabłka. No to teraz my będziemy jedli jabłka, a ty będziesz kamienie gryzł.